Wyzwań tutaj nie brakuje na polu modernizacji technicznej, na polu nowelizacji, na polu tego, co zostało tutaj określone przez ministra obrony narodowej. Przed nami tak naprawdę ciężka praca, jak przekazać te obowiązki, jak określić odpowiedzialność, ale to zawsze ja mówię, co ma być na końcu tego procesu. Na końcu tego procesu ma być dobrze wyszkolony żołnierz, dobrze wyposażony, sprawne zadanie, ale przede wszystkim bezpieczeństwo wykonywania tego zadania. To naprawdę długi okres dyskusji. Mówię długi dlatego, że na pewno zajmą to kilkanaście tygodni, nie chcę tu mówić o miesiącach. Na pewno nie wyobrażam, że będzie ten proces trwał latami. Tak jak wspomniałem w swoim wystąpieniu, dziś ten proces jest niezmiernie długi, nie zawsze spełnia to oczekiwania i najczęściej jak ten sprzęt przychodzi do żołnierza już, no to już jest troszeczkę stary, pojawiają się nowe nowinki techniczne, ale przede wszystkim liczy się tutaj jak gdyby tempo realizacji zadań. Oczywiście te priorytety, one nie odbiegają, one są ujęte w programie modernizacji technicznej, określonej tutaj w programie rozwoju sił zbrojnych. Tak jak powiedziałem, tych wyzwań nam nie brakuje. Trzeba patrzeć, że ta flota posiadanego sprzętu nieraz ona bardzo szybko się starzeje, trzeba ją zastąpić, no ale przede wszystkim liczy się skuteczność wykonywania określonych zadań. To, co wspomniane tutaj, a więc obniżenie dolnej strefy rozpoznania, chociażby tworzenie wielowarstwowej obrony powietrznej, no rzeczywiście to jest niezwykle istotne. Temu ma służyć jak gdyby same programy, które mówimy, Wisła, Narew, kolejne, które będą realizowane, ale i również wypracowywane wnioski z tego wszystkiego. Ja chciałbym podkreślić jedno, że Dowództwo Generalne Rodzaju Sił Zbrojnych w swojej złożoności posiada jeden niewątpliwy atut. My razem szkolimy się, razem rozmawiamy, razem ćwiczymy i to pozwala na zrozumienie jeden drugiego i budowanie większej interoperacyjności.